Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Wymiana oleju w wariatorze w Nissanie Qashqai odbywa się tylko częściowo, jak w każdym innym samochodzie. W artykule opisano procedurę wymiany oleju w wariatorze Nissan Qashqai, a także wszystkie numery katalogowe do zakupu części zamiennych. Wymiana oleju w wariatorze w Nissan Qashqai odbywa się tylko częściowo, jak i w każdym innym samochodzie. W artykule opisano procedurę wymiany oleju w wariatorze Nissana Qashqai, a także wszystkie numery katalogowe do zakupu części. Istnieją dwie możliwości określenia wieku oleju w wariatorze Nissana Qashqai. Pierwszym z nich jest skaner. Z tym poradzi sobie na przykład Launch, czujnik w skrzyni określa stopień spalenia oleju, po czym przekazuje informację do skanera. Według producenta, jeśli liczba jest mniejsza niż dwieście dziesięć tysięcy, uwaga, to nie jest przebieg, to jest za wcześnie na wymianę oleju. Częstotliwość wymiany oleju i wymagane części zamienne. Zgodnie z przepisami książki serwisowej, olej w wariatorze powinien być wymieniany co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Biorąc jednak pod uwagę kiepski stan krajowych dróg, znacznie lepiej będzie dokonać wymiany po przejechaniu trzydziestu do czterdziestu tysięcy kilometrów. Do wyboru części zamiennych należy podchodzić z odpowiedzialnością, ale lepiej poprzestać na częściach oryginalnych. Warto również zauważyć, że do wariatora nie nadaje się zwykły A T F, jak do skrzyni automatycznej. Należy wlać specjalny płyn Nissan C V T Fluids N S dwa. Wymagana objętość oleju do pełnej wymiany wynosi osiem litrów, dwie kanistry po cztery litry, numer oryginału K L pięćdziesiąt dwa zero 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 cztery. Oprócz płynu konieczne jest również zakupienie następujących materiałów eksploatacyjnych: uszczelka miski olejowej skrzyni biegów. O numerze oryginalnym trzydzieści jeden trzysta dziewięćdziesiąt siedem myślnik jeden X F zero C. Dla przedstawionych oryginalnych numerów istnieją podobne zamienniki różnych producentów, ale nadal lepiej jest preferować oryginalne części i płyny z żartami wariatora S A złe. Narzędzia do wymiany oleju w wariatorze Nissan Qashqai. Przed bezpośrednim przystąpieniem do pracy nad wymiana należy przygotować niezbędne narzędzia i materiały, głowicę na dziesięć lub klucz nasadowy, oto, co będzie potrzebne do wykonania pracy. Procedura wymiany oleju w wariatorze Nissan Qashqai C V T. Uwaga! Prace związane z wymianą oleju w wariatorze należy wykonywać przy rozgrzanym silniku i skrzyni biegów. Sama wymiana nie jest bardzo trudna i powinna być wykonywana na rowie inspekcyjnym lub wiadukcie.
Nie należy również zapominać, że w samochodzie Nissan Qashqai, oprócz wymiany oleju, należy wyczyścić magnesy i korpus miski olejowej. Sama praca wygląda następująco. W pierwszej kolejności należy odkręcić osłonę skrzyni korbowej. W tym celu odkręcamy cztery śruby mocujące, a następnie za pomocą płaskiego śrubokręta podważamy i wyciągamy spinki mocujące. Należy również powiedzieć, że po wykonanej pracy należy zresetować licznik starzenia się oleju za pomocą skanera, w przeciwnym razie ciśnienie w układzie będzie nieprawidłowe, a wariator może się zepsuć. Wideo: wymiana oleju w wariatorze Nissana Qashqai.